W jednym z naszych poprzednich programów gościliśmy w studiu kierowcę rajdowego Andrzeja Kopera, który wówczas wycofał się z wyścigu na torze w Indianapolis. Dziś naszym gościem jest kolejny kierowca rajdowy, który tym razem podjął komputerowe wyzwanie, a jest nim pan Marian Bublewicz. Brawo! Panie Marianie, czy nie boi się pan konfrontacji z komputerem?
Bardzo, bardzo się boję, ponieważ w tą grę będę grał po raz pierwszy w życiu.
Czy pan lub pańscy koledzy w Polsce lub za granicą, przygotowując się do kolejnych wyścigów, korzystają z pomocy symulatorów, podobnie jak lotnicy?
Bardzo często, z tym, że troszeczkę innych, zupełnie innych. Bardziej te symulatory przypominają autentyczność samochodu, toru i w tym coś rodzaju. To jest troszeczkę w mniejszych rozmiarach i w sumie jest tutaj no niewiele, niewiele z tych prawdziwych wyścigów, z prawdziwych rajdów.
A ile wyścigów samochodowych ma pan na swoim koncie? Jak długo pan się ściga?
Tak naprawdę to rozpocząłem wielkie ściganie się od roku 75. Na swoim koncie mam bardzo dużo startów, może nawet nie pamiętam ile naprawdę, ale naprawdę bardzo dużo. Wiem tylko, że chyba wygranych rajdów mam około 40 w sumie różnych rajdów. No i w tym roku, ten rok zakończył mi się moim największym sukcesem w moim życiu.
A jaki to był sukces?
Tytuł wicemistrza osiągnąłem Europy.
Wspaniale. A czy miał pan kiedyś okazję zasiadać za kierownicą bolidu Formuły Pierwszej?
Miałem okazję z tym, że nie na torze, po prostu w czasie, powiedzmy, przygotowania samochodu do wyścigu, przy jakimś symulatorze, powiedzmy, ale to ten symulator był w prawdziwym bolidzie Formuły pierwszej. Tutaj ciekawostka, że to był McLaren. I przy okazji wyścigu na torze Hungaroringu miałem również okazję siedzieć w takim samochodzie z prawdziwego zdarzenia. Było bardzo ciasno, był to samochód Senny. Jak wiemy, Senna jest niedużego wzrostu, w związku z tym miałem tam duże kłopoty, żeby zmieścić się w jego fotelu.
Mam nadzieję, że i dzisiaj uda się panu wygrać kolejny wyścig, a pańskim przeciwnikiem będzie Marek, lat 16. Marku, kilka słów o sobie.
Mieszkam w Warszawie, uczęszczam do technikum energetycznego.
Skąd wzięło się twoje zainteresowanie komputerem?
Gdzieś tak jakieś 5 lat temu pierwszy raz zetknąłem się u kolegi z grami komputerowymi i od tego zainteresowało mnie to i od tego wzięło się, no i pod tego po prostu zacząłem.
A czy masz prawo jazdy?
Nie.
W naszej grze na pewno nie będzie ono potrzebne. Ja tylko przypomnę, że ścigać będziemy się na torze Silverstone w Wielkiej Brytanii. Wygrywa ten, kto w jak najszybszym czasie pokona jedno okrążenie. Nasi zawodnicy są już gotowi. Jako pierwszy będzie zaczynał pan Marian. Naszych kierowców wystartuje mój pomocnik Iwo. Jesteś gotowy? Zawodnicy również są gotowi. Uwaga! 3, 2, 1, 0, start!
Panie Marianie, na torze w Silverstone osiągnął pan czas minuta 39 sekundy. Zamieniamy się teraz miejscami.
Powodzenia.
Za kierownicą bolidu zasiądzie Marek. Iwo, jesteś gotowy? Marek gotowy?
Tak.
Uwaga! 3, 2, 1, 0, start!
Marek osiągnął czas o 2 sekundy lepszy. Panie Marianie, czy jest to pańska pierwsza porażka w tym roku w Polsce?
Tak, pierwsza.
Na szczęście tylko komputerowa. Pańską nagrodą jest gra Birds of Prey ufundowana przez firmę IPS. Gratuluję i dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A nasz zwycięzca otrzymuje grę zatytułowaną Bohaterowie 357, również ufundowaną przez firmę IPS. Moje gratulacje, Marku.
Dziękuję.
Ja dziękuję już zawodnikom. Iwo, jesteś gotowy? Tak. A my żegnamy się.
3, 2, 1, 0!
Cześć!